Co?
Ready, fight!
Runda pierwsza.
Wystarczy, że zostaną tylko oni, bo tutaj naprawdę za moment może być po wszystkim.
No, ma sporo do przejścia Thompson, zarówno jeżeli chodzi o gabaryt rywala, jak i kilogramy.
No szybko rozpuszcza ręce Sianos i trafił lewym. Prawy przestrzelony.
Z rozbiegiem nawet bite te niskie kopnięcie przez Sianosa. I kolejne niskie kopnięcie, mocny podbródkowy. Zaczyna się krzywić Oli Thompson.
No nie wyprowadził jeszcze ciosu w tym pojedynku Thompson.
Kopnięcie na początku. Tym trafił. Jeżeli jesteśmy bardzo łaskawi, to tym również. Ale gdzieś tam końcówką palców.
Trafił znów podbródkowym Marcin Sianos. Jesteśmy Państwu oczywiście winni informację, że pojedynek mistrzowski, więc pięć rund po pięć minut każda, jeśli ta walka miałaby potrwać pełen dystans.
Zamknięty na siatce Thompson. Ale nie podpala się Sianos. On mówi, że właśnie paradoksalnie, biorąc pod uwagę to, co stało się w jego walce bokserskiej, dobrą pasę w M M A zawdzięcza temu, że gdzieś odnalazł ten spokój w klatce i na prostej do pojedynku potrafił nie spać całą noc przed walkami. Tak się bowiem fighter z Kołobrzegu denerwował.
No teraz pierwszy klincz pod siatką.
Uważaj na tył głowy.
No nie wiem, czy ten klincz jest potrzebny Sianosowi. On dobrze wyglądał w stójce.
Tak mu doradza narożnik, żeby powoli się odsunął od Thompsona.
Dobre te kolana.
No, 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 it's clear, clear shot.
Choć sygnalizuje Oli Thompson, że trafia ten punkt niedozwolony Sianos, ale nie zgadza się z tym sędzia Tomasz Bronder. I ma rację.
Trzyma już dobrą minutę, albo nawet dłużej ten klincz Marcin Sianos. Niewiele z niego na razie wynika. Teraz rozerwie z kombinacją, ale zasłonięty, gotowy był na ciosy Oli Thompson.
No nie wiem, czy taka jest taktyka Anglika, ale jakby chciał przeczekać pierwszą rundę. Ale nie szarżuje tutaj Marcin Sianos absolutnie. Nie jest też zawodnikiem, co udowadniał w ostatnich pojedynkach, który po tych pięciu minutach będzie pływał ze zmęczenia, mówiąc potocznie.
Tak, ostatnie trzy wygrane pojedynki Marcina Sianosa to pierwsze poddanie w karierze i dwie pierwsze wygrane walki na punkty w karierze, także pokazał, że na dystansie piętnastu minut jest w stanie rozłożyć tak siłę. Oczywiście to jest kluczowe w wadze ciężkiej, żeby uniknąć kryzysów kondycyjnych.
Dobra była ta akcja Thompsona, kiedy przeczekał uderzenie Sianosa i skontrował, trafił Polaka. No i pół minuty zostało do zakończenia tej pierwszej rundy.
Stop. Separate, separate. Musisz uważać na tył głowy. Tracisz pozycję.
Straci pozycję przez ten faul
Słuchaj, tracisz pozycję. Fight.
Marcin Sianos.
No był już wcześniej upominany, że musi uważać na te uderzenia w tył głowy. Zrobił to ponownie. Teraz kolejna akcja Sianosa. No i podkreślił tę pierwszą rundę, która powędruje prawdopodobnie na jego konto.
Ready, ready, fight.
Szybciutko pozbierane, więc nie ma problemu, ale to też są takie zachowania narożnika, które nieco przedłużają te sześćdziesiąt sekund przerwy. Zaczynamy jednak drugą rundę. I znów plecami na siatce Oli Thompson podąża za nim powolutku. Marcin Sianos, choć teraz mocniej ruszył do przodu Polak. No unika tych kolejnych ciosów Oli Thompson.
Tylko kopnięcia Marcina Sianosa na razie trafiają.
Dobre to niskie kopnięcie teraz Thompsona.
No, Thompson też niewiele sam robi.
Dobry lewy prosty Sianosa.
Nie jest w stanie zamknąć na siatce Sianos Thompsona na dłużej.
Teraz chciał skrócić dystans Anglik, natomiast szybciutko skarcił go takim krótkim lewym sierpowym Marcin Sianos. No zrobił!
O!
No i blisko jest teraz skończenia tej walki Oli Thompson i zostania mistrzem kategorii ciężkiej organizacji Babilon M M A.
Koniec! Koniec!
Co się dzieje?
Oli Thompson po raz kolejny ucisza polską publikę. Tak jak to było trzy lata temu w Alwerni w walce z Szymonem Bajerem, chociaż tam to był pierwszy cios tego pojedynku.
Partnerów tego pojedynku burmistrza Międzyzdrojów z Miasta Gwiazd, którym jest pan Mateusz Bobek oraz pana Ryszarda Mosura z marki Muszynianka, których już za moment poprosimy o wręczenie
Tak teraz Oli Thompson. Mówiliśmy, te szybkie ręce zostały.
Ależ trafił tym prawym.
pamiątkowego mistrzowskiego pasa świeżo upieczonemu zwycięzcy pojedynku.
Mówiliśmy, że nie uderza zbyt często Oli Thompson, ale jak już to zrobił, bum! W tym momencie idealnie na szczękę przycelował czterdziestoczterolatek.
Sianos wrócił do przytomności na tyle szybko, żeby odwrócić się w bok, oddać plecy Thompsonowi. A myślę, że przerwanie jak najbardziej uzasadnione, chociaż akurat w tym momencie, kiedy zaczął Sianos wstawać na czworaka. Ale tutaj nie było, tu tak, tu, tutaj nie było zdecydowanie znamion inteligentnej obrony, dlatego uważam, że jak najbardziej interwencja w czas Tomasza Brondera.
A to nie była inteligentna obrona. No i co? Pierwszy mistrz kategorii ciężkiej organizacji Babilon M M A i zarazem najstarszy mistrz organizacji Babilon M M A, Oli Thompson. Czas na oficjalny werdykt, ten jedynie formalnością.
Panie i panowie, sędzia Tomasz Bronder zatrzymał main event gali Babilon M M A czterdzieści sześć w Międzyzdrojach po minucie i czterdziestu sześciu sekundach drugiej rundy. Starcie, które przez nokaut techniczny wygrywa i nowym mistrzem Babilon M M A w limicie kategorii ciężkiej zostaje Oli The Spartan Thompson! Mistrzowski pas na biodrach zwycięzcy pojedynku wieszają panowie Mateusz Bobek, burmistrz Międzyzdrojów, pan Ryszard Mosur z Muszynianki oraz Tomasz Babilon.
No i był jak ten łucznik Oli Thompson. Czekał, przymierzył i ustrzelił Marcina Sianosa.